Yy, hejka, to ja Adam Wurst i dzisiaj nagrywamy odcinek z botem dwa. Botem hashtag dwa, bo to nie jest bot taki prawdziwy. Dobrze. Biorę postać inną. O nie, Mortisa mają. I w to dodatku jeszcze fryzjera Mortisa. I mają innego Franka. O nie, on wejdzie pewnie do bramki. No nie. Nie wiedziałem, że on wejdzie. No ten Mortis mnie już wkurza. Mm, bardzo słaba runda. Będą trzy rundy z zadymy. Trzy rundy z zadymy. I, i jedna runda z Duo Showdown. Teraz robimy drugą z zadymy. Hmm, kogo by tu wybrać? Albo niego. Deja. Okej. Zabezpieczę piłkę. Deja. Tak się odzywa prawdziwy. To, ale szybko nam poszło. A teraz chować piłkę, żeby chować piłkę i za bramkę i będzie wszystko dobrze. I czekać do aż się skończy czas. A na pewno tyle nie wytrzymamy z piłką. Dun, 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 dun. Ta Penny zadaje tak mało temu. Jej! Nasz bot dwa strzelił bramkę i został gwiazdą gry. No to dobrze. I teraz ostatnie będzie z zadymy. Uuu, ale się zakręciłem. I teraz ostatnie z zadymy i potem będzie z Duo Showdown.
Ech. No i co mi się stało z ekranem? Trochę się przewrócił na drugą stronę. O nie! Broń nas! Bardzo dobrze. No, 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 no. Uuu, ta nasza Tara była bardzo dobra. Bo jakby nie ona, to by dawno wpadła piłka wroga. Pomóżcie! O, jeszcze Lili. Au. Dobrze, że tu nie ma power cube'ów, bo bym miał sto. Nie! Niedobrze. No, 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 no. Ej! Ta Tara jakiś haker. Rzuciłem w nią ulta i nic jej nie zabrało. Jedynie kilka H P i zostało u jej jeden, a ona żyła. Co za hakerstwo i cheaterstwo. Jak to? Ja myślałem, że jego młotek to piłka. Nie! A ty się idź. No nie. No to była ostatnia runda. Znaczy jeszcze jedna, pomyliło mi się, to była druga. To była druga. Nie biorę Barleya, tylko biorę, biorę go, bo on jest bardzo szybki. A nie, czemu duo? Teraz jeszcze zadyma. Potem jeszcze, potem duo i będzie koniec odcinka. O, to będzie dobre. Bot dwa odpychnie boty i... Znaczy, nie boty, tylko graczy, a i my pójdziemy z piłką. Jestem... Oj, czemu do mnie? Bot dwa masz to. A, no, pięknie. Po co ja to robiłem? Teraz nam strzelą gola. To była bardzo słaba ru-. A no, jeszcze jeden gol muszą wbić. Ne, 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 ne. Użyj ulta, Frank, i się bardzo ucieszę. Ale nie na bramce, tylko na nara. Odwróć się, bum. Ha, zepsułem mu ulta. I teraz pewnie ryczy przez, przed komputerem. Albo przed Xboxem, bo też się da mieć. Ale nie, bo patrzyłem i nie da się mieć. Kłamią. Auć. Bolało. O! Bardzo dobrze, bocie dwa.
Jakbyś, jakby nie ty, to byśmy ogłuchli przez głupiego Fran. Ale nie aż taka słaba runda nawet. Co? Minus pięć pucharów?
El Primo!
Dobra, teraz runda duo. To będzie ostatnia runda. No i kończymy nasz odcinek. O nie, Spike. Który ma za-, który mi zadaje bardzo dużo H P. I ona, która mi też zadaje dużo H P. Więc ja uciekam. Bim, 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 bim. Rzucili się na kogoś innego, więc to bardzo dobry początek. Ale bot dwa zginął. A kolce zadają nie wiem ile. Kolce siedem? O, nie. Nie, nie. Ma ulta w dodatku. O nie, działko w dodatku. A. No nie, przegramy to. Chodź tu, chodź tu Penny, chodź tu Penny. No już cię mam. Ała. Nie, nie błagam, nie. No, moje, moje. Mm. No i się. Ja ci za chwilę zniszczę to działko. A! Zapomniałem, że zabiłem Penny. A nie. O nie. To dopiero. No. No to kończymy odcinek. Powitanie. No. Teraz ja. Okej. No. No to widzimy się w następnym odcinku.